Raz, dwa, trzy. Otwieramy, dziewczyny. Ekstra, mam pizzę! Hurra! Ja też, ale mrożoną. Tylko nie to! Wow, czy to jest złota pizza premium? Odlot! Muszę jej szybko spróbować. Fu, co na niej jest? Jakieś skorupiaki? Jak to się je? Nie, dzięki. Lepiej się ich pozbędę. Ej, możesz być ostrożniejsza? No, jest trochę lepiej. Przepraszam, dziewczyny. No dobra, próbuję. No dziwna taka. A to złoto jest bez smaku. A ser jakiś taki śmierdzący? Też lepiej go wywalę. No skórka wydaje się fajna. Mmm. W takim razie zjem wszystkie skórki. Złożę je razem i zrobię coś pysznego. Doskonałe. A reszta idzie do kosza. No co tak patrzycie? Bierzcie się za swoje pizze. No okej. To moja ulubiona pepperoni. Jaki ciągnący ser. To jest naprawdę dobre. Nie będę jadła brzegów. Wolę zjeść więcej nadzienia. Uwielbiam pizzę. Ten ser jest rewelacyjny. Złożę wszystkie kawałki jak kanapkę. Brzegi wyrzucę. Eni, mogłaś po prostu zapytać. Dobra, moja czteropoziomowa pizza czeka. No jakoś daję radę to jeść. I po wszystkim. Twoja kolej, Chris. Jak niby mam zjeść tą cegłę?
No.
Częstujcie się, dziewczyny. To się nie uda. Potrzebuję kucharza.
Oh my.
Proszę, zajmij się tym.
Let's go!
Już się robi. Mój super grill rozgrzeje ją w mgnieniu oka.
What?
Ojej, ekstra. No, co myślałyście? No i co tak długo? Gotowe. Świetnie. Spróbujmy tego waszego jedzenia dla biedaków.
Smacznego! Pokroję ją na kawałki, nie będę tego jadła jak jaskiniowiec. Fuj, to jest obrzydliwe. Dlaczego się śmiejecie? Przecież to jest ohyda.
No.
Czekajcie, ja chcę być pierwsza. Sam makaron? No dobra, czemu nie? Spróbuję. Jakiś bez smaku. Muszę coś wymyślić. Wiem, ketchup to naprawi. Im więcej keczupu, tym lepiej. Chris, ty tego nie rozumiesz, to najlepsze połączenie. Wezmę większą porcję. O tak, to jest to. Mmm, teraz to jest naprawdę dobre. Chcę jeszcze. Co tak patrzysz, Eni? Sprawdź, co masz. No i co to jest? Co o tym myślisz, Nancy? Zgadzam się, jest do bani. Co to przecież danie z restauracji? A ja mam jakiś makaron w kubku? Ja chcę makaron z jadalnym złotem. Co ty robisz, Eni? Nie zasługujesz na takie wykwintne danie. Mmm, to jest pomysł. Hej, Eni, może ci zapłacę i zamienimy się jedzeniem?
Mhm.
Dobra dziewczynka. Wreszcie jakieś godne mnie danie. Chyba są zadowolone. Okej, póki dziewczyny są rozkojarzone, myślę, że mogę zaopiekować się tą kasą. Nikt nic nie widział. Teraz ja zacznę. Nie, bo ja. Dziewczyny, tym razem zaczynam ja. Co? Co to ma być? Jak można jeść ten plastik? Daj mi to, pokażę ci. Otwierasz opakowanie. Wsypujesz do wrzątku, mieszasz i kawka gotowa. Voila! Kawka? Czy to jest kawka? Wygląda obrzydliwie. Fuj! Smakuje jeszcze gorzej. To nie jest śmieszne, dziewczyny. To ohydna papka. Mam pomysł. Dziewczyny, patrzcie, co tam jest. Jakoś dałam radę to wypić, ohyda. Ja jestem następna. Kawa ze Starbucksa. Ekstra. Mmm, jest pyszna. Wyrzucę pokrywkę. Jak dużo bitej śmietany. Rewelka. Co, już się skończyła? No dobra, teraz ty, Eni. Okej. Wow, co za zestaw. Cukier, uwielbiam cukier. Ekstra.
Wow, jaka duża chusteczka! Akurat muszę się wysmarkać. Eni, coś ci zwisa pod nosem. No rzeczywiście, jaki długi smark. O nie! Fu! Co to? A psik! Fu, jakiś proszek. To wygląda jak kawa. Pachnie ładnie. Spróbuję. Wow, jaka świetna kawa! Doskonała! Dlaczego się śmiejecie? A, moje zęby! Dobrze, że mam wodę do płukania. Lepiej? Dziewczyny, otwieramy! Wow, ależ ten burger jest ogromny! Zaraz go zjem!
Hmm?
A ja dostałam jakieś byle co. No wreszcie coś, co lubię. Tak, Nancy, możesz się ślinić. Co tam się dzieje? Eni, jesz jak dzikie zwierzę, powinnaś się wstydzić. Daj spokój, przecież to jest takie pyszne. Oj, przepraszam. Zdarza się. Lepiej zjadaj swoją porcję. To nawet nie wygląda jak burger. Z czego w ogóle jest ten kotlet? Wiem. Ketchup i musztarda załatwią sprawę. Teraz przykryję to bułką i można jeść. Wygląda nieźle. Sosy nie takie dania ratowały. Myślę, że zrobiło się tylko paskudniejsze. Twoja kolej. Pamiętam, kelner! Dziękuję. A teraz spadaj.
Mm.
Przecież nie można jeść burgera bez rękawiczek. Chodź do mamusi, kochanie. O tak, to jest prawdziwe jedzenie, a nie jakieś śmieci. Mój żołądek jest zachwycony. Tylko spójrz, jaka ważniaczka. No i po wszystkim wytrę sos z ust i zdejmę rękawiczki. Ech, dziewczyny, nawet mi was szkoda. Mam zacząć? Super! O, pączek ze sklepu! Uwielbiam je! To się nazywa prawdziwy przysmak. Pyszności! Kurczę, muszę zabrać wszystkie okruszki. Dziewczyny, to jest bomba! Co tak patrzycie? No dalej, wasza kolej. No dobra, sprawdźmy, co ja mam. Zwykły pączek. No okej, chociaż nic strasznego. Kelner! Potrzebuję moich sztućców. Dziękuję. Odkroję mały kawałek. Nie chcę się pobrudzić jak świnia.
Ostrożnie. Spróbuję. Wow. To jest naprawdę dobre. Mam gdzieś maniery. Chcę to zjeść natychmiast. Mmm, świetnie. Sorry dziewczyny, ale to była bomba. Skoro tak mówisz, Chris. Wow, to złoty pączek. Na pewno jest pyszny. Mmm, smakuje o wiele lepiej niż to wszystko, co jadłam do tej pory. Jest niesamowity. Prawdziwa rozkosz.
A. Dlaczego mam takiego pecha? Mam tylko jedną pizzę. Bo ja dostałam resztę? Nie, to ja mam wszystkie pizze. Tylko spójrzcie na tę wieżę. O mój Boże. Masz ogromną wieżę z pizzy, a ja tylko jedną? To niesprawiedliwe. Przestań narzekać, lepiej zacznij szybko jeść. Mam nadzieję, że moja pizza będzie przynajmniej smaczna. Wygląda apetyczniej niż inne. Mmm, pyszności. Jak tu dużo sera! Uwielbiam ser. Ej, nie jestem workiem na śmieci, do którego można wrzucać resztki jedzenia. Zabieraj to. Wiesz co? A masz! Ej, dlaczego tak się złościsz? Nie zrobiłam tego celowo. Ja też chcę zjeść swoją pizzę. Już sam jej widok sprawia, że cieknie mi ślinka. Wymyśliłam sposób na szybsze i wygodniejsze jedzenie, aby nie brudzić rąk. Wow. Super, nie sądziłam, że ktoś może coś takiego zrobić. Jak ty to zmieściłaś? Pizze są pyszne, więc stać mnie na więcej. Oj, co się ze mną stało? Pizze wyszły ci bokiem, a raczej szyją. Ale my z chęcią je zjemy. Pyszności. Muszę natychmiast wracać do normalności. Uff, a gdzie są moje pizze? Kto je ukradł? Kto się odważył? Złodzieje, jak mogliście? Wcale się tego nie wstydzę, bo jedyne, o czym myślę, to jest jedzenie mojego stosu pizz. No co? Pora was zjeść.
Może lepiej nie zaczynaj od dołu. Co mogłoby pójść nie tak? Ojej! Właśnie to, a nie mówiłyśmy? Tak, doszło do pizzowej lawiny. Za co mnie spotyka taka kara? Nienawidzę czosnku. A kto w ogóle go lubi? Macie po prostu pecha, bo ja mam tylko jedną główkę.
Okay.
Z czego się śmiejesz? Będziesz to jeść jako pierwsza. Spokojnie, nie jestem tchórzem, więc szybko sobie z tym poradzę. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Chyba przeceniłam swoje siły. Nie dam rady tego zjeść. Mam już dość. Jeszcze czego? Czosnek trzeba zjeść w całości. Mam nawet dla ciebie specjalny prezent. Wyciskarkę do czosnku. Możesz włożyć do niego cały czosnek i wycisnąć go prosto do ust. Nie chcę tego robić, bo zwymiotuję. To nie było pytanie, otwórz usta. Co za ohyda, mam teraz okropny smak buzi. Oj, nawet ja czuję ten zapach. Co za fetor, to okropne. Dobrze, że zawsze mam gumę na takie okazje. Dzięki. Nie będziecie musieli tego wąchać, a ja nie będę musiała tego cierpieć. Alex, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dlaczego miałbym go jeść? Zobaczcie, jaki fajny naszyjnik mogę z niego zrobić. Przestań się wygłupiać, i tak będziesz musiał go zjeść. Dobra, ale najpierw musimy pozbyć się zbędnej skórki. Pomoże mi w tym ogromny wazon. Potrzęsiemy. No i gotowe. Teraz pozostały już tylko ząbki, więc można je jeść. O rany, to okropne. Nie jadłem nic bardziej obrzydliwego. A ja zdałam sobie sprawę, jak bardzo śmierdziało mi z ust. Zwykły spinacz na ubrania może zawsze ochronić przed zapachami, a jeśli nie da rady, to trzeba będzie rozpylić odświeżacz powietrza. Chyba jednak nie pomaga. Trzeba zneutralizować źródło smrodu. Udało się, ale nie powtarzajcie tego w domu, bo odświeżacz powietrza jest bardzo niebezpieczny. Przynajmniej nie śmierdzi mi z ust. Super! Julie, na kogo czekasz? Pospiesz się i jedz czosnek. Nienawidzę go od dziecka. Jeśli zobaczycie, że moja twarz robi się zielona, pomóżcie mi, błagam. To obrzydliwe. Okropne. Dlaczego tak się spieszysz? No właśnie, przecież nie musisz. Dzięki temu szybciej pozbędę się tego czosnku. No to odważny krok. I to z jaką prędkością. Julie, świetnie sobie radzisz.
Zostało tylko troszeczkę. Wow. Jak to możliwe? Po wszystkim. Koniec z czosnkiem. Nawet ja tak nie śmierdziałem. Julie, przykro mi, ale będziemy musieli cię odizolować. Inaczej wszyscy zemdlejemy od tego smrodu. Za co? Udało się, wreszcie nie śmierdzi. I czuję się o wiele lepiej, hurra! Kurczę, nie poszczęściło mi się z tiktakami. A ja mam szczęście, mam całą górę. Zobaczcie, kto ma prawdziwe szczęście. Może ja kiedyś dostanę górę smakołyków. Mila, masz najmniej słodyczy, więc możesz zaczynać. Myślę, że dam radę zjeść jedną drażetkę tiktaka. Jest pyszna, ale strasznie mała. Alex, twoja kolej. Nareszcie. Teraz będę miał. Co się dzieje? Dlaczego nic się nie sypie? Alex nie dostanie cukierków. Jeszcze czego? Kurczę, rozsypałem tiktaki na całym stole. Myślę, że mogę je szybko zebrać za pomocą zwykłej słomki. Gotowe! Julie, tylko ty zostałaś. Mam nie tylko ogromną paczkę cukierków. W środku jest cała masa małych opakowań. Wystarczy dla każdego. Jeszcze czego? Wszystkie słodycze są moje. Uwielbiam tiktaki, więc szybko zjem te kilkanaście paczek. Kurczę, nawet się z nami nie podzieliła. Nie szkodzi. Znam sposób, jak ukraść jedno opakowanie. Tadam! I cukierki są nasze. Stójcie! Jak wam nie wstyd! Niczego nam nie udowodnisz. Ale dam wam nauczkę. Zemsta będzie straszna. Ręce do góry! To dla was. I jak? Będziecie jeszcze kraść moje smakołyki? Mila, tu jest naprawdę dużo słodyczy. Pospiesz się i łap. Dobra. Pyszności. Co? Nie mam już żadnych tiktaków. Wystrzeliłam wszystkie jako naboje, ale podzieliłaś się z przyjaciółmi.